Uwaga! Patrzcie!
Spoko. Sympatyczna.
Robię show.
On naprawdę cię zapytał.
To jest na plus u mnie.
Amady mu się podoba, zobaczcie jego minę, patrzcie to.
tak, tak, Tak. Powiedz, podoba ci się Władca Piekieł? Daj trochę ognia. Podoba ci się Władca Piekieł?
No dobra, a podoba ci się Władca Piekieł?
No, przystojny jesteś.
Czyli chciałabyś ze mną pójść na randkę mimo wszystko?
No. Tak.
Hmm. Ja czytałem, że mega zajebiste właściwości ma sperma jako maseczka.
Nie no, polecam, polecam, oczywiście. Władczość! Potęga!
Wiesz.
Mało.
Daj kurwa Izak posłuchać ładnego śpiewu.
Spierdalaj.
Fajne jest.
To moja Odpierdol się od niej.
Odbijane?
Raz, dwa, trzy, <laughs> wypadasz i tak było dwa, jeden, przepraszam.
Cześć.
Co tam garbata?
Jaka garbata?
Się garbisz, kurwa. Ta zielona winorośl, co tam wystaje, to co to jest?
A, to grzyb, sorry.
Nie, czuję vibe, przepraszam.
Mega ogniste włosy, pasujesz do Władcy Piekieł.
Pasujesz do Gwiazdy Piekieł? Tfu.
Ale się zajeba!
Tak, dziarasz ludzi?
Tak.
To co byś mi wytatuowała?
Jabła.
Jabola?
I like big black pencils.
Plus minus mój typ urody, no.
Dziękuję.
Tylko kilka operacji. Przejść było idealnie.
Może! Kilka operacji, pokazałam cycki.
Jakich konkretnie?
Zmiany płci.
Ale być otwartym nie znaczy <laughs> od razu rozmowa o seksie.
Pogadajmy o seksie.
No to pogadajmy o seksie.
Rozumiesz, Jest, ale...
Przerwij jej i powiedz, a jaki jest twój ulubiony kolor?
Taka Zależy kolor czego?
A jaki jest twój ulubiony kolor? Ulubiony kolor fiuta.
Żaden.
Nie no, nie.
Tam chciałeś, prosiłeś mnie.
Wsadziłaś.
Ale nie ten policzek.
No, no tak. Z seksu wytwarza się oksytocyna i najczęściej dopóki nie, tego nie będzie, to nie wytwarza się, więc, więc ludzie się zakochują w sobie głównie podczas seksu.
No okej, jakby spoko, ale ja też uważam, że przed pierwszym stosunkiem też można się zakochać.
Chuja prawda.
Chuja prawda zresztą.
No ja uważam, że zajebiście wypadłam. Powinnam wygrać. Jak nie dzisiaj, to następnym razem.
Weź nie pierdol, uśmiechnij się i żyj.
Od dzisiaj jestem władcą R! Przygryz! O, seksownie, ja pierdolę normalnie. Kutas staje.
To jest dobre. Ale seksownie, ja pierdolę. To jest kurwa hit.
Dwa, jeden. Dobrze jeszcze!
Nie jebnęłabyś mnie?
Nie?
Nie.
W jaki sposób mnie przekonasz?
Zobaczysz.
Przebaczam ci. Niedobra gnido. Akurat mam samochód za rogiem, mogę panią podwieźć. Gdzie pani jedzie?
Jedę na złotą.
Na złotą.
Pasuje! Jakaś gwiazda Playboya jedzie do goli na balet.
Trzeba wziąć dwie? No to zapraszam was obie, chodź. To kurwa. Nie musiałem wybierać. Ale się cieszę, czuję, żebym pokrzywdził którąś. Zajebiście. Po walce lecę do Dubaju i polecimy razem, ponagrywamy tam jakieś rzeczy.
Gdzie jest Ferari?
Też byśmy chciały wiedzieć.